Kto by pomyślał, że Niemcy skonstruowali takie gówno?
Dokładnie maszyna Schwerer Gustav. Po polonaise. Działo Gustawa.
Chłopaku, bo chyba zbłądziłeś! Ta maszyna ważyła 1500 ton! To tyle, co 900 hipopotamów!
Gustaw był używany podczas II wojny światowej i służył do niszczenia fortów. No, tam też tam przebił jakieś bunkry, coś takiego.
Ta haubica miała lufę o długości 32,5 metra! Człowieku, twój blok mieszkalny dostałby nokaut w pierwszej rundzie, bo ten mamut na kółkach!
Miał zasięg około 37 km.
Jego amunicja ważyła do 7 ton! To był kaliber 800 mm!
Halo, halo, co się dzieje?
Co się dzieje? To Gustaw! Chowajcie się, matki z dziećmi!
Oczywiście to był niewypał, bo ten szajs na kółkach, znaczy na torach, zajmował parę linii kolejowych i był strasznie kosztowny przez logistykę, transport. Wiadomo, o co chodzi.